Siemanko mordeczki, kolejny odcinek z serii FIFA 15. Tym razem zagrałem PSG, tylko zmieniłem poziom na legendarny, bo w tamtym tym było jakoś troszkę za łatwo w tamtych meczach. Startujemy tym składem, co jest obecnie ustawiony. Gry treningowe, które tak bardzo uwielbiam. <clears throat> Minio, Minio, minieciarz. Grałem przeciwko Napoli, czyli Gonzalo Higuain. Dobra, to startujemy.
EA Sports live coverage of this friendly.
Higuain, Hamzik, Behrami.
This is Salvatore Sirigu starts in goal.
No teraz na pewno będą mnie mierzyć w posiadaniu piłki, bo na legendarnym strasznie ciężko im jest odebrać piłkę.
Midfield.
Pierwsza sytuacja, Insigne!
Ibrahimovic, lone striker today.
Insigne, o Jezus, co za strzał.
Rafael plays in goal.
Średni.
Christian Maggio starts with Faouzi Ghoulam as the wide defenders.
Maxwell, Matuidi, Lavezzi.
Valon Behrami starts with Gökhan Inler.
Podanie do Ibrahimowicza, Ibrahimowicz do Matuidiego.
Gonzalo Higuain is the sole striker.
Kabaj.
On for Cavani.
Podanie do Cavaniego, lecz obrońca odebrał piłkę.
But it is
Ibrahimowicz. Kabaj.
Cabaye.
Van der Wiel. Motta.
Thiago Motta.
Matuidi. Motta. Strzela Motta i mamy poprzeczkę.
One's hit the
Cóż za piękny strzał Motty, chociaż troszkę za wysoko poszedł. I od bramki Rafael. Pressing Lavezziego. Troszkę taki mizerny. Lavezzi wychodzi z piłką na wrzut z autu.
They've got the ball rolling again straight away.
Matuidi. Pięknie Motta w defensywie. Ibrahimowicz. Kabaj.
Back heel Now they can go forward, having
Kabaj niecelne podanie i piłkę przejmuje przeciwnik.
Gökhan Inler. Jose Callejon.
Callejon. Były zawodnik Realu Madryt. Gökhan Inler do Higuaina.
Gonzalo Higuain.
Inler. Inler. Inler podanie do Callejona i obroniłem się. Kabaj do Ibrahimowicza, lecz podanie niecelne.
Cabaye.
Inler do Hamzika. Hamzik strzela i broni to
Touch to it to make the save.
Sirigu.
It's a corner now.
Callejon z rzutu rożnego. Callejon, wrzutka, strzela, jest, niestety nie było strzału na moje szczęście.
Gula
Gollum. Callejon. Callejon.
keeps it going.
Hamzik. Insigne. Behrami. Cóż za posiadanie.
Good link up.
Callejon strzela i broni to ponownie Sirigu.
To it to make the save.
That'll be a corner.
W bardzo dobrej dyspozycji jest mój bramkarz. Dopiero 22 minuta, już tyle dobrych okazji stworzył mój przeciwnik. Wrzutka. Hamsik z główki, lecz przegrywa pojedynek z moim obrońcą. Behrami, Inler. Hamsik strzela ponownie i ponownie broni Sirigu. Cóż za dyspozycja mojego bramkarza. Ibrahimowicz, Matuidi, Albiol, Behrami, Hamsik.
Raul Albiol. Hamsik.
Podanie do Callejona.
Callejon.
Behrami.
And the opponent's coming strongly.
Behrami co robi? Przejmuje piłkę
Zlatan Ibrahimovic.
moja obrona. Ibrahimowicz do Kabaja. Kabaj. Długa piłka na Ibrahimowicza. Ibrahimowicz wciąż w posiadaniu piłki.
Edinson Cavani.
Cavani. Podanie na Ibrahimowicza. Ibrahimowicz strzela. Cóż za strzał.
He's failed to keep his shot.
Troszkę za wysoko poszedł. Lecz naprawdę siła była bardzo dobra. Troszkę precyzji zabrakło. Rafael od bramki ponownie. Thiago Motta walczy na główkę z Behramim chyba. Gollum. Hamsik. Higuain.
Paris Saint-Germain backed now by huge resources financially.
Higuain wciąż przy posiadanej piłki Insigne. Insigne, podanie do Higuaina.
It's a real project, I think that's the modern word for it, Alan.
Higuain na skrzydle. Podanie do Insigne.
Now trying to attract Europe's best players to come to League One in France and join the party, as it were, join the project, which is to become the most powerful team in this continent.
Maggio. Higuain. Kiwa się w polu karnym. Higuain. Behrami. Inler. Strzela.
Takes the shot.
Ale miałem szczęście w tej sytuacji.
Good side of goal, but he's stylish.
Naprawdę dobra okazja. Żadnego obrońcy nie było przy tym napastniku. Cavani.
Edinson Cavani.
Kabaj.
Edinson Cavani got Uruguay off to a good start in the World Cup when he converted that penalty in their first game against Costa Rica, but of course, turned around badly for Uruguay.
Ibrahimowicz. Motta. David Luiz. Kabaj. Podanie do Cavaniego. Cavani strzela i mamy 1-0 w 43 minucie. Edinson Cavani strzelcem bramki. Piękna akcja kombinacyjna. Po czym Cavani wyszedł na czystą pozycję i pięknie z fałsza wykończył tą sytuację.
Cavani, well, that's a faded the keeper's grasp.
Asysta Ibrahimowicza.
A really good finish from him.
Bramkarz raczej nie miał szans w tej sytuacji. Piłka poszła w boczną siatkę.
Paris Saint-Germain in front.
Higuain z linii środkowej. Higuain. Hamsik. Hamsik.
Behrami.
Callejon. Callejon wciąż na skrzydle.
Strong tackle.
Odbiera to Maxwell.
Thiago Motta.
Podanie do Cavaniego, lecz troszkę za lekkie. Higuain. Higuain wrzuca.
Cross coming in now.
Uderzenie i chyba był spalony.
Inler. Been saved defensively by
Tak właśnie, Gonzalo Higuain na spalonym.
foot.
Van der Wiel.
Yohan Cabaye.
Kabaj. No i mamy koniec pierwszej połowy 1-0.
Time whistle go.
Dla mnie.
Been tight and chances have been
Chociaż widzimy, że przeciwnik mnie cisnął troszkę.
been a very good first half here, particularly for Paris Saint-Germain.
Posiadanie piłki bardzo duże na korzyść mojego przeciwnika.
Second half coming up.
Van der Wiel. Podanie do Cavaniego.
Wide area there, played it well.
Cavani i pięknie w obronie Fernandez.
Cavani.
Insigne. Teraz pięknie w obronie Van der Wiel.
Thiago Motta.
Motta. Kabaj.
Cabaye.
Kabaj.
Goes.
Strzela Kabaj i bez trudu łapie to Rafael. Wybicie od bramki. David Luiz. Błąd techniczny i przepuścił piłkę. Inler.
It's looking good, this move.
Inler wciąż przy piłce. Inler. David Luiz dobrze w obronie. Thiago Motta, długie podanie do Ibrahimowicza, lecz przecina to Fernandez.
Gökhan Inler.
Inler.
Insigne.
Insigne. Insigne wciąż przy piłce. Inler. Odbiera to Kabaj, lecz piłka wciąż w posiadaniu piłki Napoli.
Ula. And the cross comes in now.
David Luiz, ale sytuacja mojego przeciwnika.
Shot.
Oh, there's a
David Luiz przegrał pojedynek główkowy i po czym taka sytuacja troszkę niespodziewana wyniknęła.
maybe looking down the pitch for Bobble. I don't think
Matuidi.
Matuidi, Thiago Motta,
Yohan Cabaye.
Kabaj, podanie do Cavaniego.
Quick tempo to the pass.
Cavani, długa piłka na Ibrahimowicza, lecz pięknie w obronie Raul Albiol.
Hamsik.
Hamsik,
Lavezzi.
Matuidi, podanie do Lavezziego,
It's going to be Italy to make this change.
lecz troszkę niecelne. Silva gdzieś ty się zapuścił, ale dobrze w obronie popracował.
And the manager's decided for a change of personnel.
Dries Mertens za Lorenzo Insigne.
Daramy.
Zmiana w Napoli.
Hamsik.
Hamsik, podanie do Maggio. Maggio na skrzydle.
Good strong challenge.
Dobrze w obronie Thiago Silva.
Paris Saint-Germain back in possession now.
Motta do Kabaja.
Yohan Cabaye.
Kabaj traci piłkę w środkowej części boiska. Hamsik, podanie do Mertensa.
Italy, there's still time.
Mertens na skrzydle.
for the Alamo.
Golum.
By the looks of it, they need a goal and they're piling everybody forward.
Mertens. Mertens. Wrzuca Mertens. Higuain wygrywa pojedynek główkowy, lecz niecelny strzał Gonzalo Higuaina.
The crowd up on their feet, fully expecting that one to be bulging the net.
Ale groźna sytuacja naprawdę. Przerzut do Van der Wiela. Na szczęście celny. Ibrahimowicz traci piłkę.
Comes the challenge.
Kabaj. Aj, troszkę za mocne podanie do Gonzalo Higuaina.
Straight at him.
Ibrahimowicz, podanie do Cavaniego. Cavani.
Cavani.
Co zrobi Cavani? Podanie do Ibrahimowicza i pięknie w obronie Christian Maggio.
Maggio. Well, that's gone back to him.
Higuain. Callejon.
Callejon.
Podanie do Hamsika. Hamsik podanie do Mertensa. Mertens strzela i broni to Sirigu. Naprawdę piękna dyspozycja mojego bramkarza w tym meczu. Chyba nie mogłem sobie wymarzyć lepszej. Już tyle dobrych sytuacji wyciągnął.
Jose Callejon.
Callejon.
Hamsik.
Hamsik.
And the defender is able to cope with the cross very comfortably.
Motta. Cavani. Niecelne podanie do Ibrahimowicza. Callejon. Behrami. Higuain.
Quick return pass.
Piękne podanie Behramiego. Lecz wyprzedził go na szczęście Maxwell, bo miałby sam na sam z bramkarzem. Bodajże Mertens. Ibrahimowicz, pojedynek biegowy z Fernandezem. Piękna zwód Ibrahimowicza. Ibrahimowicz strzela i broni to Rafael. Będzie rzut rożny.
Well, it is a corner. The chance to get the ball into the penalty area.
88 minuta. Czy uda mi się strzelić jeszcze jedną bramkę? Pojedynek i jak to wybił.
From
Wybił to obrońca z linii bramkowej.
clearance from the line.
Powinno być 2-0 dla mnie, lecz czujny obrońca wybił to na szczęście
Out one. Fantastic there.
Really vital interception here.
Napoli. Hamsik. Piękny odbiór Davida Luiza. Mertens na skrzydle, bardzo szybki skrzydłowy. Jorginho. I mamy koniec meczu. Dobra mordeczki, jeśli filmik się spodobał, kliknijcie łapkę w górę i dzięki za uwagę. Trzymajcie się i na razie.